Dawno, dawno temu, myślę, że jakieś 5 lat temu, leciał nad moim ogrodem ptaszek, zrobił kupkę i efektem tego jest ta roślina, bo nie wiem, skąd się wzięła. Nie siałam jej tutaj, nie zapraszałam do ogrodu, a mimo wszystko szkarłatka amerykańska rozpanoszyła się u mnie jak u siebie. I dzisiaj odpowiem Wam na pytanie, czy szkarłatka amerykańska może być przyjacielem w naszym ogrodzie, czy intruzem. Zapraszam Was do oglądania. Zanim przejdziemy do szkarłatki amerykańskiej, rzućcie okiem, jak pięknie wygląda moja kocimiętka. Już kończy swoje pierwsze kwitnienie, za chwileczkę zostanie przycięta i będzie kwitła ponownie. A tutaj cudowny powojnik wielkokwiatowy. Nazwy nie pamiętam. Jeżeli chodzi o szkarłatkę amerykańską, to tak jak Wam powiedziałam, rozpanoszyła się w moim ogrodzie jakieś 5 lat temu. I przez pierwsze 2 lata byłam zachwycona, że ta roślina zechciała u mnie rosnąć, tym bardziej, że w ogóle jej nie znałam i szczerze mówiąc, patrząc na filmy na YouTubie, bardzo rzadko o tej roślinie się mówi. Jest to piękna roślina, możemy ją uprawiać jako soliter, taki pojedynczo rosnący, bo te egzemplarze dorastają nawet do 3 metrów. U mnie największe szkarłatki mają 2 metry. Są świetnym tłem do bylin, do rabat bylinowych. Super wyglądają na przykład na tle jasnych murów czy jasnych płotów. I wszystko byłoby ok, pod warunkiem, że nad tą rośliną musimy panować. Jeżeli nad nią nie zapanujemy, to w Ameryce Północnej, na przykład w Stanach Zjednoczonych, ona traktowana jest jak chwast, jest to roślina bardzo, bardzo inwazyjna. Jeżeli widzicie, że w waszym ogrodzie na przykład pojawiają się, a pojawiają się na pewno młode siewki szkarłatek wiosną, ponieważ ona z tych cudownych kwiatuszków w formie kłosów za chwileczkę, gdzieś w lipcu, one zaczną przekształcać się w owoce. Te owoce są ciemno, takie granatowe, czarne nawet i uważajcie, jeżeli macie dzieci małe. Są to trujące rośliny, cała roślina jest trująca, zarówno łodygi, jak również kwiaty i owoce. A naprawdę wyglądają imponująco owoce, są aż rączka właśnie do nich się kieruje, żeby je zrywać, bo wyglądają bardzo, bardzo apetycznie. Także jeżeli macie małe dzieci, to absolutnie tej rośliny nie polecałabym Wam do ogrodu.
Zobaczcie, ile tutaj jest młodych roślin, które wysiały się z nasion w zeszłym roku. I teraz muszę to zacząć wyrywać, bo w kolejnym roku będę mieć jeszcze 10 razy tyle. I jeżeli na przykład wiosną widzicie, że w waszym ogrodzie pojawiają się takie malutkie, one mają takie palowe korzenie. Naprawdę potem jak roślina urośnie duża, ciężko się pozbyć tego, więc jak macie takie małe roślinki, wyrywajcie to czym prędzej. Szkarłatka amerykańska, jeżeli będziecie o niej czytać, to przeczytacie, że lubi glebę przepuszczalną, lubi stanowiska słoneczne. Ja się tutaj nie mogę zgodzić, ponieważ szkarłatka u mnie rośnie praktycznie wszędzie, i w cieniu, i w słońcu, także jest to roślina, która będzie rosła na każdym stanowisku. Owoce tej rośliny używane były do farbowania tkanin, a cała roślina jest rośliną jadalną i w Stanach Zjednoczonych przyrządza się z niej nawet potrawy, ale tego raczej nie próbujcie, bo to trzeba wiedzieć, jak przygotować, żeby ona była jadalna. Jeżeli chodzi o wysiew tych roślin, to tak jak powiedziałam, kwiaty, które ma zawiązane takie te białe, piękne kłosy, one będą się przekształcać w owoce, czarne, takie szklące, świecące owoce, że tak jak powiedziałam, aż ślinka cieknie, żeby zjeść taki owoc. I jesienią te owoce spadają na glebę i rosną nowe rośliny. Czy jest mrozoodporna? Czasami przy mocniejszych zimach, kiedy jest ostrzejszy mróz, ona przemarza, ale na przykład przemarza roślina macierzysta, ale obok tej rośliny mamy kolejne egzemplarze młodych sadzonek. Nade mną pęcherznica, która teraz właśnie jest w trakcie swojego kwitnienia, pęcherznica żółta. Jeżeli planujecie jakiekolwiek prace przy tej roślinie, koniecznie zakładajcie rękawice. Ja co prawda czasem wyrywam gołymi rękami, ale raczej nie róbcie tego, ponieważ zatarcie oka może spowodować, że możecie mieć problemy ze wzrokiem. Trzeba naprawdę uważać na tę roślinę. Zresztą w ogrodzie mamy mnóstwo roślin, które tak naprawdę są trujące. Trujący jest bukszpan, trujący jest oleander, trujące są tulipany, hiacynty, więc my tych roślin nie jemy, ale w przypadku dzieci trzeba bardzo uważać. Nie polecałabym Wam do ogrodu takiej rośliny. Jeżeli planujecie zakup tej rośliny, to posadźcie ją w takim miejscu, w którym będziecie mieć nad nią kontrolę, żebyście obserwowali, czy wiosną wysiewają Wam się nowe, młode egzemplarze szkarłatki. Zobaczcie, jak ładnie wygląda na tle płotu. Tak jak powiedziałam, na tle płotów Na tle płotów, na tle jakichś jasnych murów, czy przed nią bardzo ładnie też prezentują się niższe byliny. Szkarłatka fajnie też będzie wyglądać na tle trawnika jako pojedyncza roślina. Taka mała roślinka, myślę, że po 2-3 latach ona osiągnie już spokojnie, nawet wcześniej, osiągnie już takie rozmiary, jak tutaj widzicie. A tutaj za mną jest roślina, która myślę, że zasiała się również, nie wiem, 2 lata temu i zobaczcie, to jest cień, zupełny cień i mimo to ona kwitnie i ma już prawie taką wysokość jak ja, więc naprawdę rośnie wszędzie i nawet fajnie wygląda z tymi kwiatami pęcherznicy, fajnie razem się komponują. I przy okazji szkarłatki zaczynają kwitnąć piwonie, coś pięknego. Ta wygląda jak lody śmietankowe, jest to piwonia light pink. Tutaj kocimiętka też szaleje, no i zaczynają już kwitnąć też róże. O różyczkach będę Wam nagrywać osobny film, ponieważ tych kwiatów, tych krzewów różanych w ogrodzie mam, myślę, że około setki, więc będę miała o czym opowiadać. Moi drodzy, jeżeli dzisiejsze wideo Wam się spodobało, jeżeli moje porady dotyczące uprawy szkarłatki amerykańskiej przypadły Wam do gustu, to oczywiście lajkujcie ten filmik. Mam nadzieję, że Wam troszeczkę rozjaśniłam ten temat. Jeżeli planujecie zakupić tę roślinę, widzicie, jest piękna, ale jest bardzo inwazyjna, więc trzeba ją kontrolować. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące szkarłatki amerykańskiej, czy też inne pytania, bardzo proszę, żebyście pisali w komentarzach. I koniecznie napiszcie mi w komentarzach, czy macie szkarłatkę amerykańską w Waszych ogrodach i jak ona się sprawuje, czy podobnie tak jak u mnie rozsiewa się po całym ogrodzie i nie możecie nad nią zapanować, czy rośnie po prostu jeden egzemplarz i super sobie z nim radzicie. Zachęcam Was serdecznie do subskrybowania mojego kanału, do podnoszenia łapek w górę i widzimy się już za kilka dni. Miłego weekendu.